Zewnętrzne bezpieczeństwo bierne można osiągnąć poprzez. Dzień dobry, witajcie serdecznie w kolejnym filmie z omówieniem pytań przygotowujących do egzaminu na instruktora nauki jazdy kategorii B. No i pamiętajcie, że niezmiennie te pytania pochodzą ze strony testydlainstruktora.pl. Link do tej strony znajdziecie w opisie filmu, plus w opisie filmu znajdziecie kontakt do mnie i znajdziecie tam jeszcze te rzeczy, o których mówię tutaj w tym odcinku, więc zapraszam do opisu filmu, możecie to sobie wszystko na spokojnie przeczytać, żeby sobie to jeszcze dodatkowo utrwalić. Natomiast jeżeli chodzi o samo pytanie, to pytanie brzmi tak. Zewnętrzne bezpieczeństwo bierne można osiągnąć poprzez. Odpowiedź A. Stosowanie fartuchów przeciwbłotnych. Odpowiedź B. Optymalizację sygnalizacji świetlnej. Odpowiedź C. Likwidację ostrych krawędzi w pojeździe. No i tutaj mamy jedną poprawną odpowiedź i jest to odpowiedź C. I dlaczego tak jest? Dlatego, że pamiętajcie, że mamy takie pojęcie jak bezpieczeństwo czynne i bezpieczeństwo właśnie bierne. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo bierne, to są wszystkie rzeczy, które wpływają na zminimalizowanie skutków zaistniałych już wypadków drogowych lub kolizji. Czyli nie może to być optymalizacja sygnalizacji świetlnej na przykład, dlatego że jeżeli wypadek już wystąpił, no to ta optymalizacja nie wpłynie w żaden sposób na skutki tego wypadku. Więc pamiętajcie, że mówię, mamy bezpieczeństwo bierne, to są wszystkie rzeczy, które wpływają na zminimalizowanie skutków zaistniałych już wypadków drogowych. A bezpieczeństwo czynne, czyli w zasadzie rzeczy, które wchodzą w skład bezpieczeństwa czynnego, to są wszystkie rzeczy, które minimalizują prawdopodobieństwo wystąpienia właśnie kolizji lub wypadku drogowego. Czyli te rzeczy, które wchodzą w skład bezpieczeństwa czynnego, one wpływają na zmniejszenie prawdopodobieństwa wystąpienia właśnie kolizji lub wypadku. Także tyle w tym odcinku. Zapraszam oczywiście na koniec do opisu filmu i życzę Wam dobrego dnia.